Domek jest na kodzik, proszę Państwa. Tutaj klikamy gwiazdkę. Wchodzimy do środka. Tutaj mamy kuchnię ze stołem. Co mnie zaskoczyło? Popatrzcie na ten pilot. Widzicie te dwa napisy? Mamy telewizor z Netflixem, YouTube'em i darmowy internet. Tutaj mamy kominek, z którego nie będziemy korzystali. I oczywiście tutaj łazieneczka, naprawdę fajna, przyzwoita. Uważam, że jest git. No cały dół prezentuje się mniej więcej tak, naprawdę jest fajnie. Drugi pokój, w którym właśnie śpię, ogólnie no to mam już część rzeczy rozpakowanych i proszę Państwa, no tu mam szafeczkę, wszystko lustro fajnie. I uwaga, patrzcie, co jest na górze, jeszcze drugie piętro, czajcie to. Mamy tutaj widok piękny z dołu do góry. Robimy kontencik. Ale by było, jakby się teraz to nie nagrywało. Wbrew pozorom, ale to jest 2 metry. Tego typu. No. Patrzcie, jaki mam fajny leżak. Ale tak pomijając ten fakt, że mam fajny leżak, na filmie odzwałem się bardzo mało, no ponieważ to były wakacje, tak? Więc no było fajnie, tak, jestem zadowolony i to bardzo, było praktycznie zero ludzi na tej plaży, gdzie byliśmy, nie? Po prostu zarąbiście, piasek bialuśki, woda momentami w niektóre dni była praktycznie przeźroczysta przy brzegu, nie? To było dla mnie szok, że nad polskim morzem była taka woda, nie? Więc trafiliśmy idealnie, pogoda była idealna. Nie było ani za ciepło, ani za zimno, no super, nie? Więc oglądajcie dalej, ja wam nie chcę przerywać.